Cześć dziewczyny, z tej strony Agnieszka, Wasz ekspert od koreańskiej pielęgnacji. Ruszam z serią Pokaż koreański kosmetyk, który. Polega to na tym, że zadałam Wam pytanie na moim story na Instagramie i poprosiłam Was, żebyście dokończyły zdanie, żebym pokazała Wam koreański kosmetyk, który rozwiąże jakiś problem lub mnie zawiódł, cokolwiek, co chciałybyście zobaczyć. Mam Wasze odpowiedzi. Zrobiłam sobie screeny na iPadzie, także będę na nie odpowiadać. Pierwsze pytanie. Pokaż koreański produkt, który wygładza włosy. Coś na włosy przygotowałam. Właśnie tak sobie pomyślałam, że możecie mi się coś o włosy zapytać. Pierwsze, co pokażę, to jest szampon. Wiem, że szampon służy głównie do oczyszczania i do mycia, ale ten szampon jest keratynowy i on dociąża ten włos, on wygładza włosy. Szampon jest świetny właśnie do wygładzenia włosów, do włosów takich puszących się, więc on je ujarzmi, będzie ekstra. Więc do wygładzenia zdecydowanie ten. Tak wygląda. To jest absolutna moja polecajka, wiem, bo mój mąż ma po prostu na głowie taki busz i ten szampon ujarzmia ten busz. I na wygładzenie, jeżeli to nie ma być szampon, no to na pewno ta ampułeczka keratynowa. Bywa tak, że no nie mam dobrego dnia i one też jakoś super nie wyglądają i wtedy ja używam troszeczkę tej ampułeczki i włosy naprawdę tak fajnie się układają, takie są miłe w dotyku, no wyglądają świetnie, więc to na wygładzenie w połączeniu z tym szamponem to już w ogóle ogień do wygładzenia. Jeżeli masz takie puszące się włosy, to będzie coś cudownego. Pytanie numer 2. Koreański kosmetyk na naczynka i przebarwienia. To będzie to. Witamina C. Serum z witaminą C. I ja polecam akurat z Goodal. Bardzo fajny jest też serum z witaminą C od Missha. Te kosmetyki się sprawdzą i na naczynka, i na przebarwienia. Witamina C bardzo dobrze wpływa na naczynka i właśnie wyrównuje koloryt skóry. Jeszcze fajny jest na naczynka, ale nie na przebarwienia, bo to już na przebarwienia nic nie pomoże. To serum różane z Aromatica. Ja je bardzo lubię. To jest też dość specyficzny produkt. Dlaczego? Bo on ma taki zapach mocno różany. Jeżeli lubicie, ja na przykład kocham ten różany zapach, więc uwielbiam się smarować tym produktem. I jeszcze jest fajny krem różany z Aromatica. Jeżeli masz cerę przesuszającą się, taką nadreaktywną, z widocznymi naczynkami, no to ten różany krem jest super. Ja go gdzieś mam w domu na pewno, ale no No nie przytargałam go po prostu ze sobą tutaj, ale jest bardzo fajny, taki treściwy, gęsty i też pięknie pachnie różą. Zadziała dla skór 40+, ujędrniająco i coś do pielęgnacji ciała. Tak prawdę powiedziawszy, na ujędrnienie to najlepsze są masaże. Naprawdę, to lepszej opcji nie ma. Płytka gua sha. Ja zresztą będę Wam pokazywać. Będę robić tutoriale z masaży. Tak wygląda ta, którą ja mam akurat. Później, w drugiej kolejności, fajna jest ta ampułka z Manyo Bifida Complex. I dlaczego? Ponieważ ona zawiera te wszystkie składniki, które są w tym bardzo znanym serum na noc od Estée Lauder. Tylko że to kosztuje gdzieś połowę mniej i ma większe stężenia tych składników aktywnych. Jest po prostu skuteczniejsze, jest lepsze. Ono jest super do cery dojrzałej, ale nie tylko do cery dojrzałej. Uwaga! Ono również sprawdzi się do cer z problemami, do cer trądzikowych. Jeżeli szukasz czegoś też na noc, takiego konkretnego, fajnego, no to bardzo fajny jest ten krem od Thank You Farmer Miracle Age Repair Cream. Ja już go używałam też i pamiętam, że dałam go też do testowania bodajże mojej cioci. 50+ wiek. Ale zobacz sobie na tą konsystencję. Jest mega, jest tak gęsta. Super produkt. Bardzo fajny właśnie na wieczór, na noc, do cery dojrzałej. Po prostu takie bardzo gęste masełko, więc będzie mega wydajne. No i fajne, ale ujędrnienie? Nie. Nawilżenie, ale to nie ujędrni skóry, od razu mówię. To wiecie, takich cudów to nie ma. I nawet jeżeli są takie produkty, które będą działać ujędrniająco, no to należy liczyć się z tym, że one będą działać ujędrniająco tak długo, jak będziecie je stosować. Jak przestaniecie je stosować, no to dlatego masaże są lepsze. Po prostu one mają ten efekt dużo lepszy. Ćwiczycie mięśnie twarzy. Jeśli chodzi o coś do ciała, to polecam. Uwaga, to jest rzadko spotykana rzecz. Koreański produkt, esencja do ciała. I czym on się różni od balsamu? Ta esencja do ciała działa jak esencja do twarzy, czyli jest przede wszystkim mocno nawilżająca i ma zupełnie inną konsystencję, ma taką rzadszą konsystencję, zobaczcie.
Widzicie to? To jest ultra rzadkie. To się bardzo szybko wchłania w skórę. Jak macie taką suchą skórę na ciele, to to jest cudowny produkt, bo on po prostu szybko się wchłonie, nawilży i po wsmarowaniu tej esencji nałóżcie sobie grubą warstwę balsamu lub takiego masła do ciała i ten efekt jest po prostu nieziemski. Kocham to. Nie wiem, dlaczego nikt na to wcześniej nie wpadł, żeby robić takie cudowne produkty. Następne pytanie. Szybko niweluje przebarwienia. No dobra, to mamy ten sam temat. Znowu poleciłabym to serum z Goodal i serum z witaminą C Missha. Ten. Tutaj już po 2 tygodniach ja widziałam efekty, a po miesiącu już były spektakularne. Jeżeli chodzi o wyrównanie kolorytu skóry. Miałam takie świeże przebarwienia. Trzeba zwrócić uwagę na to, jakie są to przebarwienia. Jeżeli są to świeże przebarwienia, będzie je łatwo i dość szybko wyeliminować. Bardzo ważne jest używanie kremu z filtrem codziennie, żeby te zmiany się po prostu nie pogłębiały, nie pogarszały. Więc jeżeli są to świeże przebarwienia, szybko zobaczysz efekty. Jeżeli są to stare przebarwienia, które już się utrwaliły, no to będziesz musiała troszeczkę dłużej poczekać. Bardzo ważne jest złuszczanie, więc złuszczaj skórę regularnie. Używaj witaminy C, używaj kwasów AHA. Zobacz, tu jest fajny na przykład taki delikatny peeling z kwasami AHA i enzymami roślinnymi i on też będzie fajnie złuszczać martwy naskórek i będzie ujednolicać koloryt skóry. Te przebarwienia po prostu będą rozjaśniane. Także złuszczanie, witamina C i SPF. To już naprawdę zrobi bardzo, bardzo dużą robotę. Złagodzi przesuszoną skórę dookoła oczu, powieki i pod oczami. Kurczę, ten temat z tymi oczami, to powiem Wam, że bardzo często się przewija i mało jest kremów na rynku pod oczy, które faktycznie działają. Ja mam takie swoje typy i cały czas wałkuję w kółko to samo, więc ktoś może powiedzieć, Boże, co ona się uwzięła na ten jeden produkt, ale nie uwzięłam się, tylko tyle produktów testowałam i mało który faktycznie przynosił jakieś efekty. Natomiast fajne takie nawilżenie na suchą skórę daje ten krem De Alba. On działa rozjaśniająco, przeciwzmarszczkowo. On chyba już na 5. miejscu albo 6, nie pamiętam, musiałabym sprawdzić. W składzie ma ekstrakt z białej trufli, która jest bardzo luksusowym, ekskluzywnym, drogim składnikiem, a sam krem wcale taki drogi nie jest. I tutaj w tubce mam go aż 30 ml. Ten bym polecała, jeżeli chodzi o nawilżenie. I pamiętaj, że możesz jeszcze podkręcić efekt tego nawilżenia, nakładając na ten krem taką cienką warstwę wazeliny. Sztos. Następne pytanie.
Działa przeciwstarzeniowo, ujędrniająco, najlepiej kilka kosmetyków. Ok, ja chyba już mówiłam o tym i pokazywałam właśnie ten Miracle Age Repair Cream. Pokazywałam tą ampułkę od Manyo. Ampułkę stosujemy po tonizowaniu. Musi skóra być oczyszczona, stonizowana. Tą ampułkę możemy nałożyć na delikatnie, taką lekko wilgotną twarz. I jeszcze tak mi przyszła jedna rzecz do głowy. Ja tutaj mam w ogóle zestaw, słuchajcie, w pudełku, zestaw przeróżnych koreańskich próbek, które ja testowałam na przestrzeni czasu długiego i tak mi się właśnie przypomniało, że mam coś takiego, co też fajnie działa przeciwzmarszczkowo. I to jest na przykład ta ampułka z Misshy Time Revolution. Myślę, że ona podobnie działa właśnie do tej z Manyo. Musiałabym porównać składy, bo tak składowo nie pamiętam, ale wiem, że ona jest naprawdę dobra. Jak ja mogłam o tym zapomnieć? SPF, moje drogie. Koniecznie musicie używać codziennie kremu z filtrem. I dlaczego polecam ten? Bo jeżeli macie skórę dojrzałą ze skłonnością do przesuszania, to on ma super taką konsystencję fajną. I zobaczcie sobie. On jest po prostu bardzo przyjemny. Nie jest taką leciutką esencją, ale nie jest ciężkim kremem. To jest coś pomiędzy, co będzie idealne dla cer suchych. Uczucie jest fantastyczne i jeszcze do tego pięknie pachnie. Oczywiście pamiętajcie o złuszczaniu skóry, także cery dojrzałe, albo ten, albo ten. To są bardzo dobre peelingi do cery dojrzałej. Jest kwas hialuronowy z Misshy akurat. Patrzcie, tak dla porównania. Tutaj jest Missha z kwasem hialuronowym. Na tą rękę dam teraz peeling z G9, też taki żelowy. Akurat jeżeli chodzi o pojemności, no to ten jest większy z G9. Dobra, tu jest 100 ml, a tu jest 150. No to jest różnica. 100 ml, 150. Zobaczcie, one są tak... To jest z G9 peeling. On jest mega delikatny. I co chcę Wam powiedzieć akurat przy tym? Zobaczcie, jak się zaczyna delikatnie rolować na skórze. Patrzcie. Teraz zrobię z Misshy. No, jest dokładnie ta sama historia. Pod wpływem masażu on zaczyna się delikatnie rolować.
Ten z G9 nawet lepiej się roluje. Po wmasowaniu i zrolowaniu martwego naskórka zostawcie sobie na około pół minuty do minuty ten peeling na twarzy i później zmyjcie wodą. Efekt jest super. Też jest fajne oczywiście na zmarszczki. No powinniśmy tak raz w tygodniu ten peeling zrobić. Jest idealny na punktowe wypryski. Mam dwa w głowie. Nie mam go teraz przy sobie, ale wrzucę zdjęcie. To są plasterki Cosrx. Ja je regularnie stosuję, te hydrokoloidowe plasterki z Cosrxa są super, są cienkie, niewidoczne. Są dwa rodzaje. Ja używam jeden na noc, drugi używam na dzień. Te czarne używam na dzień, bo ładniej się stapiają ze skórą. Te czerwone używam na noc. Są bardziej widoczne, ale te to są takie sztosy. I kolejny produkt, który bardzo lubię, to jest taki dwufazowy produkt w buteleczce i pamiętam, że ja używałam takiego z marki koreańskiej So Natural. On był z wąkrotą i on tak właśnie działał wysuszająco. Po prostu należało patyczek do uszu włożyć do tej buteleczki, zamoczyć go w tym płynie i delikatnie posmarować wyprysk. I on po prostu tak zasuszał ten wyprysk. Bardzo fajnie to działało. I jeszcze z marki Mediheal. Shot Zero, coś tam mi... Wrzucę zdjęcie, bo naprawdę nie pamiętam, ale powiem Wam szczerze, że szukałam nie tak dawno tego produktu, bo chciałam właśnie go Wam pokazać i nie mogłam go nigdzie kupić, więc nie wiem, co jest grane, ale może marka przestała go produkować. Muszę zobaczyć. Może napiszę do Mediheal i się zapytam, o co chodzi. Będzie przeznaczony do cery naczynkowej zaczerwienionej. No to właśnie cała linia różana Aromatica, czyli to, co już wcześniej pokazywałam. Bardzo fajna jest tutaj te zestawy z witaminą C od Goodal, czyli to serum, krem do twarzy również tej marki. I fajne do złuszczania takiego bardzo delikatnego, bo te kwasy są ultra delikatne, to są kwasy PHA. I świetne właśnie są dla cer nadreaktywnych, naczynkowych, bardzo delikatnych. Fajne są maski Missha z tymi kwasami PHA. Również, o ile się nie mylę, jest też peeling z kwasami PHA od Benton. To też wrzucę tutaj zdjęcie. Masz azjatyckie korzenie? Pytanie z czystej ciekawości. Super konto. Dziękuję bardzo. Nic nie wiem na temat azjatyckich korzeni. Pytanie po prostu pada tak często, że chyba nagram w końcu jakieś story o tym. Już nagrałam TikToka na ten temat, bo to pytanie się tak często przewijało, że ja już chyba z pół roku temu wrzuciłam. Ponieważ zarówno ja, jak i mój brat, mój brat to już w ogóle wygląda jak jakiś Koreańczyk albo Chińczyk, na pewno nie wygląda tutaj na Polaka. Natomiast no może taką króciutką historię Wam opowiem, ponieważ Nie znamy do końca historii rodziny mojego taty. Najdalej, gdzie udało nam się namierzyć naszą babcię, bo rodzina mojego taty bardzo dużo się przemieszczała, to była gdzieś tam granica Ukrainy z Rumunią. I koniec. No nie wiemy nic więcej. Moja babcia też zmarła bardzo młodo. Mój tata miał 8 lat, więc był naprawdę mały. Teraz jedyne źródło informacji o rodzinie babci to jest kuzynka mojego dziadka. No to od niej mamy jakieś informacje. Także no nie wiemy zbyt wiele. Na TikToku pamiętam, że wiele osób proponowało mi zrobienie testu genetycznego i też się przymierzam właśnie do zrobienia tego testu MyHeritage. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sama jestem mega ciekawa. Pomogą na ślady pozostawione po pryszczach. Ślady pozostawione po pryszczach to jest bardzo ogólne stwierdzenie. Czy to są przebarwienia, czy to są takie, wiecie, dołki, grudki. Jeżeli chodzi o takie blizny po pryszczach, potrądzikowe, świetna jest esencja ze śluzem ślimaka od Cosrxa, jest rewelacyjna. Możesz do tego dołożyć jeszcze krem ze śluzem ślimaka, jest totalnym sztosem. Natomiast jeżeli chodzi o przebarwienia, no to złuszczanie, właśnie na przykład takie peelingi z kwasami AHA, BHA. Fajne są kwasy AHA na przebarwienia. Tutaj mam tą esencję od Cosrx. I ją stosujemy po oczyszczeniu skóry, na suchą skórę, wylewamy na dłoń, na twarz, zostawiamy na 20 minut, żeby sobie mogła spokojnie podziałać. No i później wklepujemy nasze serum lub krem. Pamiętaj tylko, żeby kwasów nie łączyć z witaminą C i retinolem, żeby nie podrażnić skóry. I również po kwasach staraj się nie stosować jakichkolwiek kosmetyków typu, nie wiem, niacyna na przykład lub no właśnie ta witamina C, które mają wysokie stężenia, żeby po prostu nie obciążać skóry produktami z wysokim stężeniem składników aktywnych. Pomijam rzeczy nawilżające, bo to jak najbardziej tak. Natomiast wszystkie inne działające gdzieś tam rozjaśniająco, no to raczej sobie odpuśćmy, użyjmy tego w inny dzień. Podkład krem BB dla cery tłustej i mieszanej. To jest krem z Purito, on też się sprawdzi dla cery tłustej i mieszanej, pomimo że on daje też taki glow. Pomaga w niedoskonałościach dla 15-latki. Młode skóry, ja po prostu bym naprawdę mimo wszystko stawiała na minimalizm. Ja bym tak postawiła na maseczki oczyszczające, takie na przykład z olejkiem z drzewa herbacianego Missha. Bym również użyła takich maseczek oczyszczających z glinkami. Na przykład bardzo fajna jest maseczka oczyszczająca zmywalna od Amil. Tutaj ją wrzucę.
Też maseczka taka oczyszczająca, bąbelkująca od G9 Skin. To jest też bardzo fajny produkt, ale przy tym całym oczyszczaniu nie zapomnij o nawilżaniu skóry. To jest super, super ważne, żebyś nawilżała skórę jakimiś lekkimi formułami. Bardzo fajny jest na przykład krem z Pyunkang Yul, Moisture Cream. Fajny jest też, o, tutaj akurat go mam, ten krem z Aromatica. On jest też bardzo lekki, zobacz sobie, jaką on ma leciutką konsystencję. Taki jest naprawdę jak, no to jest taki żelik, jest naprawdę super lekki, nada się i na dzień, i na noc. Fajny jest też dlatego, że ma dużą pojemność, 150 ml. No nie jest jakiś tani oczywiście, musiałabyś tam poprosić rodziców, ale też możesz powiedzieć, że krem ma 150 ml, czyli mamy 3 kremy w tubce, bo krem kosztuje koło stówki, poniżej stówy na pewno, no ale podchodzi pod 100 zł. Więc jakby nie patrzeć, to jesteś oszczędna. Także taki krem i pamiętaj też codziennie o SPF-ie. Koreański produkt, który jest ideałem. Jezu, serio, wy mi takie trudne pytania zadajecie. Jak ja mam wybrać jeden produkt? Nie, no słuchajcie, to ja nie jestem w stanie tego zrobić. No nie wiem, no to... No i co? I jeden mam wybrać, mam trzy. Dobra, no to pokażę trzy. Słuchajcie, Beauty Water, mój absolutny hit. Zawsze do niego wracam. Kocham po prostu Beauty Water miłością nieskończoną. To samo dotyczy kremu Balancing Gel od Pyunkang Yul. Po prostu zawsze ratuje moją skórę, cokolwiek by się nie działo. Zawsze to jest moje koło ratunkowe. Mam zawsze zapas w domu. Kocham, kocham, kocham. I tak samo, mimo że stosuję wcale nie jakoś długo, tak z pół roku stosuję to serum od Goodal i pokochałam je totalnie, przepadłam, uwielbiam to serum. To są moje ideały. Jest peelingiem gruboziarnistym do twarzy. A, dobra, dobra, ale mam coś, słuchajcie. I możecie się nawet zdziwić, bo jest to dość popularny produkt od Skin Food. Black Sugar Mask, chyba tak się nazywa. I nie polecam go do twarzy, jest po prostu straszny, zrobi Wam niezłą masakrę na buzi. Natomiast jest bardzo fajnym peelingiem do ciała. I jego przeznaczenie jest do pielęgnacji twarzy, ale nie polecam stosowania go na buzie. Pasuje do każdego rodzaju cery. O jacie. Dobra, mam. To jest sprytne rozwiązanie. Olejek oczyszczający. Akurat mam w domu i używam ostatnio ten ze Skin.
1004. Taki olejek pasuje do każdej cery. Serio. Po prostu dwuetapowe oczyszczanie może stosować każda cera. Ten olejek jest lekki, bardzo przyjemny, delikatny. Wylewacie go sobie po prostu na dłoń, rozgrzewacie w dłoniach i w buzie pełną makijażu masujecie ten olejeczek, aż usuniecie makijaż i SPF z twarzy. Zmywacie wodą i później przechodzicie do pianki lub żelu. No to to jest produkt, który pasuje do każdego typu cery. Jest antyzmarszczkowym mistrzem. Świetny jest zestaw. Zaraz Wam tu wrzucę zdjęcie. To jest taki wygładzający zestaw takich 10 masek w strzykawkach, które należy włożyć do ciepłej wody, odczekać, aż on tam po prostu zmieni konsystencję na taką nieco rzadszą. Tą maskę nakładacie sobie na oczyszczoną twarz i czekacie. Chyba, nie wiem, z 15-20 minut, już nie pamiętam dokładnie. Zmywacie z twarzy i później, jak ją osuszycie ręcznikiem, nakładacie taki booster na twarz wygładzający. Boże, to jest cudowne, cudowne. I to jest taki hit na zmarszczki. Pokaż koreański produkt, który nawilży jak żaden inny. Patrzcie, no Boże. Ten. A. Balancing Gel i jeszcze fajny jest krem ze śluzem ślimaka od Cosrx. Cosrx kwas hialuronowy. Totalnym debeściakiem i zmiata wszystkich jest Balancing Gel. Rozjaśni przebarwienia. Zestaw z witaminą C. I jeszcze bardzo fajny na przebarwienia jest oprócz zestawu z witaminą C i znowu ta esencja z kwasami AHA od Cosrx, serum z propolisem i niacyną tej marki. Pokaż koreański kosmetyk, który był Pani pierwszym kosmetykiem. A! Błagam. Ja nie jestem żadna pani. Proszę, mówcie mi po imieniu, dziewczyny. Ja się będę lepiej czuć, a nie tak staro. Pierwszy kosmetyk koreański. Jać. Naprawdę nie pamiętam. Albo był to kosmetyk z linii Green Tea od Innisfree, albo był to produkt od Skin Food. Ale ten Skin Food to była też taka mniej popularna linia. Ja pamiętam, że te kosmetyki przywiózł mi brat z Korei, jak tam studiował i wybierał je ze swoją dziewczyną, ex-dziewczyną Koreanką, bo teraz ma narzeczoną, żeby nie było, że ja tego nie mówię, to ex-dziewczyną Koreanką wybrali mi jakieś właśnie fajne produkty i przywieźli i wtedy się zakochałam w tej pielęgnacji. No i od tego się cała moja przygoda zaczęła i to było jakieś 8 lat temu, coś koło tego. I były to dla mnie wtedy totalnie sztosowe kosmetyki i przepadłam. Coś, co zwęża pory. Maska oczyszczająca od Amil. Maska bąbelkująca od G9 Skin, to też tutaj pokażę. Peeling w żelu z kwasami AHA i BHA. To również będzie działać zwężająco na pory. Także coś złuszczającego, kwasy AHA, kwasy BHA, maseczki z glinkami, ta właśnie z G9 Skin jest fajna, jest też ma błoto termalne, jest taka nietuzinkowa. Koreański kosmetyk, który naprawdę redukuje cienie wokół oczu. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, ale ja jeszcze nie miałam okazji testować tego kremu. Wiem od mojej koleżanki z zespołu Shibushi, że ten krem jest naprawdę świetny i fajnie rozjaśnia. Ja będę go testować jakoś właśnie w tym tygodniu. Z tej samej marki, z witaminą C od Goodal. I on może faktycznie coś zdziałać, jeżeli chodzi o cienie pod oczami. Ale słuchajcie, to jest bardzo ważne. Jeżeli te cienie pod oczami miałyście już od zawsze, one nie pojawiły się nagle, nie są efektem jakiegoś waszego niewyspania, stylu życia, diety, tylko one są z Wami już od zawsze, to naprawdę ta szansa, że one znikną, jest marna. Możecie ewentualnie troszeczkę sobie to rozjaśnić, wyrównać koloryt, ale one całkowicie nie znikną. Jeżeli towarzyszą Wam od zawsze, to żaden krem nie zrobi tych cudów. Tylko mnie nie zlinczujcie, błagam. No nie chcę Wam wciskać kitu, po prostu no nie ma takich cudów. Nie ma. Co u mnie zadziałało, ale ja w ogóle nie mam tendencji do jakichś cieni pod oczami. U mnie się zaczęły pojawiać problemy w momencie, jak ja przestałam sypiać dobrze. Mam malutkie dzieci, no to wtedy faktycznie te cienie się pojawiły u mnie. No i ja byłam je w stanie zniwelować. Fajnie też działa na cienie pod oczami, poza produktami, takimi typowymi kosmetykami, zielona herbata, te fusy z zielonej herbaty. Możecie sobie wziąć taką saszetkę po zaparzeniu zielonej herbaty, wyjąć ją, ostudzić do temperatury pokojowej i nałożyć sobie pod oczy. I to też działa. Jeszcze jedno pytanie. Zawiera okluzyjne składniki, jest tani i nie zapycha. Taniością to tak może być trochę gorzej, ale z Etude House. Wrzucę Wam zdjęcie. Chodzi o ten produkt.
On będzie poniżej stówki, super nawilża i jest taki, tworzy taką okluzję właśnie. To wszystko. Zrobię kolejny taki cykl, może będziecie miały jakieś nowe pytania do mnie. Ja znowu się rozgadałam i miał być krótki film, a znowu jest strasznie długi. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, jeżeli chcecie więcej informacji i więcej wiedzy o koreańskiej pielęgnacji, o tym, jak dbać o skórę według koreańskiej filozofii. Koniecznie zasubskrybujcie i czekajcie na więcej, bo będzie jeszcze więcej odcinków. Miłego dnia, pa, pa, ściskam Was.